Na tym pokładzie Polacy patrzyli w niebo, czekając na sztukasy. Wiedzieli jedno, nie mają dokąd uciec. Wicher walczył, choć Bałtyk stawał się morzem ognia. Kiedy Błyskawica, Grom i Burza odpłynęły do Wielkiej Brytanii, Wicher został sam na Bałtyku. Już 1 września 1939 ostrzelał niemieckie wodnosamoloty, a dzień później miał ubezpieczać minowanie Zatoki Gdańskiej. Nie wiedząc, że operację odwołano, jego dowódca widział w świetle księżyca niemieckie niszczyciele i miał okazję, by otworzyć ogień. Rozkazów jednak nie zmieniono. 2 września Wicher stał się pływającą baterią artylerii na Helu. Walczył do 3 września, gdy niemieckie sztukasy trafiły go 4 bombami. Okręt przewrócił się na burtę i zatonął przy nadbrzeżu. Ci, którzy przeżyli, dołączyli do obrony lądowej Helu i walczyli do października. Wicher był pierwszym polskim niszczycielem, który oddał ogień w II wojnie światowej i jednym z pierwszych, który zginął. Subskrybuj Sekrety Historii Opowieści, bo tu poznasz prawdę, której nie ma w podręcznikach.